Cześć, z tej strony Filipa, to jest czterdziesty trzeci odcinek z serii Hashtag Sokół od Nowa, a dzisiaj no trochę na świeżo po meczu z Delfinem Rybno i, i, i tak no po prostu mecz... Coś czułem, że może być dwucyfrówka właśnie w tym meczu. Jakby nie spodziewałem się aż tak, ale coś czułem, że może być. E, właśnie no w szczególności patrząc po pierwszej połowie, e, gdzie no było już e, właśnie no połowa wyników w zasadzie, czyli pięć zero. No i po prostu ten mecz, no to po prostu no gdzieś popis jednego zawodnika, no bo Kacper Nowicki no po prostu no mega mecz w wyko- wykonaniu. O czym oczywiście powiem później, ale tak, jeżeli chodzi o skład na ten mecz, no to tak, no było, było oczywiście zmiany i tak najbliższy mecz e, bez Kacpra Nowickiego niestety, ale o tym powiem później. A, i tak, e, jeżeli chodzi o skład, no to tak, bez Pawła Kulpy i Mateusza Musi- Musińskiego, którzy pauzowali w tym meczu za kartki po prostu, natomiast będą dostępni za tydzień w Dłużnicy. I od pierwszej minuty zagrali Maciek Dłużnik, Filip Wieliczko, Karol Styś, a także Mateusz Rutkowski. To jest, to są właśnie zawodnicy, którzy weszli po prostu do składu na ten mecz. No, Filip Wieliczko oczywiście za Piotrka Sikory, Mateusz Rutkowski tutaj oczywiście za Pawła Kulpę. Maciek Dłużnik to tutaj coś w stylu za Mateu-, Mateusza Muśnickie-, Muśnickiego, kurde, a Karol Styś, chwila. No to tak za Piotrka Chmielewskiego, coś takiego. Chociaż patrząc na pozycję, no to inaczej bym to powiedział, ale no tak, to po prostu tak, no o, patrząc po prostu gdzieś właśnie na rolę różnych zawodników, czy też właśnie na pozycję, no to tak, no jeżeli chodzi o ten mecz, to w zasadzie no szybko rozpoczęliśmy. Już chyba w drugiej minucie mieliśmy szansę na gola, a tam niestety obok słupka strzał po rzucie rożnym. Natomiast to była szósta minuta i wtedy właśnie wyszliśmy na prowadzenie. Tomek Śnieżawski strzelił tego gola. No, dośrodkowanie Kacpra, Kacpra Nowickiego z rzutu rożnego, gdzie właśnie najwyżej skoczył Tomek Śnieżawski, gdzie no najpierw gdzieś bramkarz, z tego co pamiętam, wybronił, później natomiast dobitka, no to już właśnie się udało strzelić tego gola. No, piąta, szósta, coś takiego minuta właśnie to była meczu.
Później no to tak, drugi gol w naszym wykonaniu, no, no to popis Kacpra Nowickiego, tak reszta meczu. No, pierwszy gol jego no to po dośrodkowaniu Michała Gajewskiego z lewej strony na główkę właśnie do Kaspra, a ten no pewnie po prostu uderzył na dwa zero. No później to była trzynasta minuta, tak, trzynasta. No i Kacper Nowicki no po prostu się zabawił z defensywą Delfina, strzelił z lewej nogi i było już trzy do zera. Gdzie też tak, taka sytuacja była, że tam początkowo Mati Rutkowski straci piłkę, gdzie tam też w ogóle bramkarz wybiegał właśnie do piłki. Natomiast to Kacper Nowicki właśnie wyszedł jako, doszedł jako pierwszy do tej piłki. No, gdzie bramkarz oczywiście już się cofał, no a Kasper no po prostu się zabawił z obroną Delfina, no i, i było właśnie trzy do zera. No później no to była piętnasta, siedemnasta? Kurna, ja myślałem, że wcześniej to było. Nie wydawało mi się, że wcześniej, ale siedemnasta jednak. No to już z prawej nogi strzelił właśnie Kacper Nowicki, czyli gdzieś no ten królewski hat-trick, czyli oczywiście bez przerwy, jeżeli chodzi o to, że ktoś inny strzelał, plus jeszcze tak z główki, z lewej i z prawej, więc no naprawdę no mega. No, później tak gdzieś trochę opadło. Szczerze, jeżeli chodzi o strzelanie, dopiero w czterdziesta chyba pierwsza minuta albo trzecia, druga. Kurde. No i czwarty gol Kaspra w tym meczu. No po prostu, no to, co się Kasperek bawił w tym meczu, no to to jest po prostu coś pięknego. No i na przerwę schodziliśmy właśnie z wynikiem pięć zero, gdzie no mogło być też i wyżej. O, między innymi gole oczywiście ze spalonych, e, e, też niewykorzystane sytuacje, e, czy to Michał Gajewski, czy to też Karol Styś. No i no niestety gdzieś Stysiu, no widać, że się zablokował. No oczywiście w tym meczu strzelił e, w drugiej połowie, natomiast no widać właśnie, że Karol gdzieś no właśnie się zaciął mimo wszystko. Gdzie to właśnie on zaczął strzelanie na początku drugiej połowy. pięćdziesiąta trzecia minuta, to, to było chyba dośrodkowanie Michała Gajewskiego, z tego co pamiętam. Tak samo właśnie. Podobny gol co do Kacpra Nowickiego tego pierwszego. No właśnie, z tego co pamiętam. Że też właśnie chyba Michał Gajewski dośrodkowywał tam do Karola Stysia i właśnie Stysiu strzelił z główki. Jakby coś, coś takiego mi, mi się kojarzy właśnie, z tego co pamiętam.
Tak no, gdzie Stysiu w ogóle to mógł strzelić to kolejnego gola w tym sezonie z przewrotki, gdzie no niestety no o, strzelił obok bramki, gdzie też w ogóle Delfin w tym meczu mógł strzelić ze, ze dwa samobóje, więc no. Ale my też w ogóle w tym meczu to chyba cztery gole ze spalonych, coś takiego. Plus jeszcze jeden nieuznany na początku, na początku drugiej połowy przez to, że po prostu piłka wyszła za linię końcową po rzucie rożnym, zanim Tomek Śniarski dopadł do piłki. No niestety tak Kacper Nowicki zagrał, że no, no niestety no wyszła no właśnie za linię końcową. No i później no to Kacper Nowicki no po prostu się zabawił. No naprawdę w chyba cztery albo trzy minuty trzy gole jeszcze strzelił. No to kurda, no, to jest po prostu hit, to co Kacper zagrał w tym meczu. Naprawdę no mega chłopak, no widać w nim wielki potencjał naprawdę. No właśnie strzelił te trzy gole w naprawdę krótkim odstępie czasu. No i było dziewięć do zera, no a jeszcze później Patryk Miejewski dośrodkowanie na głowę Tomka Śniarskiego, no i było już dziesięć do zera i tym samym ustaliliśmy wynik tego spotkania. Natomiast tak, jeżeli chodzi o zarzuty jakieś, no to aż tak nie mam. Natomiast tak co do naszej gry, natomiast jeżeli chodzi o, o jedną osobę, to mam akurat jeden zarzut. Jakby wiadomo, że też można mieć zarzuty do innych zawodników oczywiście. Tak na przykład też Tomek Śniarski marnował sytuację, tak, tak samo jak i Karol Styś. No Mateusz Rutkowski też miał swoją sytuację, natomiast najbardziej mimo wszystko bym trochę dla Kacpra Nowickiego za sytuację z drugiej połowy, gdzie to po prostu no niepotrzebna żółta kartka jego, no szanujmy się, no to co zrobił właśnie Kasper, no to po prostu no było niepotrzebne. No gdzieś po prostu odrzucił tę piłkę, no i za to dostał żółtą kartkę, gdzie to była jego czwarta w ogóle w tej rundzie, przez co właśnie będzie musiał pauzować. I tak jeżeli chodzi o kartki, żeby nie było, to kartki ogólnie liczą się od tego, na jakim poziomie rozgrywkowym ktoś grał, bo tak w skrócie, no to kartki się po prostu liczą, tak jak na przykład, nie wiem, na przykład jak ktoś miał, nie wiem, kartki na poziomie trzeciej ligi, Tak jak, nie wiem, mówię w przypadku Kaspra akurat, tak jak ktoś miał, nie wiem, na poziomie trzeciej ligi żółte kartki kilka, tak po przyjściu po okręgówki, to to się zeruje. To, to się właśnie zeruje i wtedy właśnie e, liczy się właśnie od po prostu no pierwszej żółtej kartki właśnie w, w właśnie nowym klubie, więc no to jest właśnie coś takiego. No tak gdzieś według mnie no to jest naprawdę no głupie po prostu zachowanie, no w ogóle tam właśnie, tak jak słyszałem, no to kibice gdzieś skrytykowali właśnie Kaspra za to, tak jak właśnie siedziałem przy po prostu, no w drugiej połowie przy trybunie ultrasów Sokoła, no to właśnie gdzieś słyszałem, że no po prostu no głupie zachowanie, no, no to jest po prostu no właśnie tak jak wspomniałem, no, no naprawdę głupie zachowanie, gdzie właśnie no Kasper wypada nam na derby w Turznicy za tydzień, więc no, no wiadomo, że ta kadra jest mocna, no, gdzie nieważne kto wejdzie, to i tak naprawdę będzie to dobrze wyglądało. No ta nasza gra, no ale no szanujmy się, że no to jest naprawdę głupie zachowanie, jeżeli chodzi o Kaspra. No i na pewno go by gdzie, będzie gdzieś mimo wszystko brakować właśnie w Turznicy za tydzień, na derbach z Płomieniem. No natomiast tak, jeżeli chodzi właśnie też o wyróżnienie, no to wiadomo, no <laughs> muszę wyróżnić Kaspra za ten mecz, no bo siedem goli, plus tam z tego co pamiętam chyba jeszcze asysta, albo, <laughs> albo i więcej, nie, nie jestem co do tego pewny. No na, pew na pewno asysta przy pierwszym golu oczywiście. Natomiast reszta goli, no to czekaj, no bo Carlos tysiąc tam Michał Gajewski asysta? No to, no to jedna asysta, no to tak. No to właśnie Kacper Nowicki z no, jedną asystą właśnie. Też oprócz tych siedmiu goli. No i to na pewno może cieszyć właśnie, że Kasper no naprawdę no bardzo tak gdzieś zaangażowany był, jeżeli chodzi o naszą grę właśnie. I też to na pewno może cieszyć według mnie, to to co zrobił trener Burkhardt w połowie, że po prostu zmienił Oskara Wypycha także Oskara, Oskara Gajewskiego, że wpuścił Czarka Korbusa i Karola Łukasiaka, przez co będą oni gdzieś no, bardziej wypoczęci oczywiście na derby w Turznicy. No i Też oczywiście na kolejne mecze. No i oczywiście też, że na pewno z takich plusów na najbliższy mecz, no to będzie to, że wracają właśnie, tak jak wspominałem, Paweł Kulpa i Mateusz Musiński. I tak jeżeli chodzi też o sytuację w tabeli, no to wracamy do fotel lidera, tak, no Polonia zremisowała dwa do dwóch w Morągu z Huraganem. No i przez to wracamy na te pierwsze miejsce, gdzie no mamy teraz tak tylko punkt przewagi nad Startem Nidzica, a także dwa punkty przewagi nad Polonią. Więc no to jest na pewno takie no dosyć ciekawe, jeżeli chodzi o właśnie sytuację w tabeli. I tak, na piątym miejscu, nie, na czwartym jest Huragan Morąg, na piątym jest Zatoka. To właśnie trzeba podkreślić, no Zatoka w ogóle spadła na te piąte miejsce przez mecz środowy Huraganu, bo oni grali w środę ten mecz zaległy z Unią Ostrów, gdzie wygrali cztery do zera. No i tak, no mamy akurat nad Huraganem dziewięć punktów przewagi, gdzie w ogóle, no można powiedzieć, że Huragan to w ogóle rozdaje karty, jeżeli chodzi o awans, bo o, teraz właśnie grali z Polonią, ale oprócz tego mają mecz jeszcze oczywiście z nami, ale także i ze Startem Nidzica, więc no to jest na pewno takie no kluczowe, jeżeli chodzi o sprawę awansu, no gdzie na pewno ta walka o ten awans, no to rozstrzygnie się między właśnie tą trójką, czyli Sokół, Start i Polonia, więc no to jest no naprawdę takie, no powiem tak, jeżeli któraś z tych drużyn ostatecznie zajmie na koniec sezonu trzecie miejsce, no to na pewno będą mieli spory niedosyt, bo jednak no ta różnica, jaka jest punktowa, jeżeli chodzi o te trzy drużyny, no to naprawdę ona jest, no tak jak wspominałem, no niewielka. No, w szczególności jeżeli chodzi o sprawę awansu, no to na pewno będą sobie pluć w brodę ktoś, kto, nie wiem, no na przykład no jednym punktem, jeżeli się, roz, że się rozstrzygnie walka o awans, no to naprawdę gdzie no tak, no drugie miejsce oczywiście to są baraże o czwartą ligę z, nie no oczywiście z czwartoligowców, no natomiast pierwsze oczywiście to jest bez, bez, bezpośredni awans do czwartej ligi, no i na pewno te mecze, których no będzie grał Huragan, no ale też i nie tylko, o, bo będą bezpośrednie mecze między nimi, no, no czy to właśnie mecz w Pasłęku między Polonią a Sokołem, ale też z tego co pamiętam w Nidzicy będzie mecz Startu z Polonią, bo chyba w Pasłęku grali w pierwszej rundzie. Tak, w Pasłęku grali w pierwszej rundzie, no a pierwszego maja. Jakiego maja, kurda? Czerwca. <laughs> W maju to już przecież mamy, kurda. Przepraszam bardzo. Nie, majówka, no to wiadomo. Ale no tak, ale nie no, chlałem to ja w piątek. <laughs> Nie no, ale tak teraz na poważnie, no to pierwszego właśnie czerwca, no to mecz Startu z Polonią, no też w końcówce maja, chyba dwudziesty szósty? Chyba właśnie, że my gramy z Polonią w Pasłęku, a nie dwudziesty piąty. dwudziesty szósty to jest niedziela, a dwudziesty piąty to sobota, no. I tak no jeszcze w czerwcu derby z Huraganem drugiego, gdzie no to jest naprawdę, no Huragan rozdaje karty, naprawdę, bo jeszcze oni mają mecz u siebie z Startem, bo to chwila jakoś w czerwcu, no to ósmego. Akurat, no tydzień po meczu z nami. No prawie tydzień, bo sześć, ty, sześć dni później. No to tak, no naprawdę to będzie kluczowe, jeżeli chodzi o właśnie walkę o awans. No między innymi to, jak zaprezentuje się Huragan w meczach właśnie z top trzy. No wiadomo, że z Polonią oni zremisowali. Natomiast Polonia według mnie, no to szczerze, jakbym miał tak szczerze patrzeć na te top trzy, to chyba gra mimo wszystko najgorzej. Jakby ja wiem, że mogę teraz podpaść trochę, natomiast według mnie Polonia gra mimo wszystko chyba najgorzej, bo jednak no o naprawdę gdzieś mimo wszystko, no to Polonia no jakoś mnie nie imponuje szczerze, no bo tak, no oni przecież przegrali w Braniewie. Teraz remis w Morągu. Przecież oni ledwo wygrali w Turznicy, kurna. No to plus jeszcze tylko jeden zero z Drwęcą też przecież wygrali. Co tam jeszcze z takich, no w tej rundzie, no to chwila.
No to też przecież u siebie. Przecież ledwo co wygrali z Ossą. No, oprócz tego, no to też przecież oni się męczyli z Zwierzebem, gdzie przez długi czas było zero zero. I to w meczu u siebie. Gdzie też w ogóle w meczu z Ossą, to oni przecież dopiero strzelili gole, jak Ossa grała w dziesiątkę. Po dwóch, po dwóch rzutach dla Jakowskiego. To kurde, no naprawdę to jest niesamowite. A tak, jeżeli chodzi też o wynik meczu, no to tak, ogólnie ja sobie patrzyłem wczoraj, tak sobie przeglądałem po prostu Facebooka i zauważyłem mecz Błękitnych Orneta <laughs> z Warmiakiem Łukta i teraz, no, jak nic, ludzie się domyślają, o co mi chodzi. No to to jest wynik, którego no, bym się chyba nigdy w życiu nie spodziewał, naprawdę. Bo... Ale nie, naprawdę to jest hit. dwadzieścia trzy do zera. To naprawdę niesamowite. Niesamowite, naprawdę. To jest po prostu hit, to co właśnie się wydarzyło w Ornecie wczoraj. No kurde, dwadzieścia trzy do zera. No szanujmy się, no taki wynik, żeby wykręcić. Rozumiem, że Orneta jest naprawdę mocną drużyną, ale no nie oszukujmy się, że mimo wszystko, no to naprawdę to jest spore zaskoczenie, że no aż tak, że aż tak właśnie dużym wynikiem wygrali. No naprawdę to jest hit, kurde. Ja rozumiem, że też Łukta jest na ostatnim miejscu w tabeli, ale no szanujmy się. O Jezu, naprawdę ja się tego bardzo nie spodziewałem, jeżeli chodzi o wynik. I tak, jeżeli chodzi o ten wynik Sokoła dziesięć do zera, to patrząc na ostatnie lata, to i tak nie jest najwyższy wynik, bo tak, owszem, jest to wynik e, tak samo duży jak w meczu e, blisko pięć lat temu z Jordanem Kazanice w Pucharze Wojewódzkim, e, bo wtedy też było właśnie dziesięć do zera, tylko że wtedy graliśmy na wejście w ogóle. I tak, e, Natomiast w tym samym sezonie, bo dziewiętnaście dwadzieścia to było, no to w tym samym sezonie graliśmy w półfinale wojewódzkiego Pucharu Polski z rezerwami Stomilu w Jezioranach. I wtedy się skończyło jedenaście do zera, więc no to naprawdę jakiś, no jakby powiem tak, w tym meczu mógł paść rekord i nie powiem, że nie, jeżeli chodzi właśnie o, o zwycięstwo w ostatnich latach. Natomiast no naprawdę no, szkoda, szczerze, no bo tych, tyle tych sytuacji, co my mieliśmy, czy to słupek, czy to no, obok bramki, no, czy to też spalone, no niestety gdzieś no minimalne, o, czy to też właśnie interweniował bramkarz nieraz. O to kurde, no naprawdę gdzieś no naprawdę szkoda, że no mimo wszystko nie było więcej, ale no i tak no dziesięć zero no to, no to naprawdę robi wrażenie mimo wszystko. No to kurde. No i tak, jeżeli chodzi o ten mecz i odcinek, no to w zasadzie by było na tyle. Tak więc co no. Do następnego, trzymajcie się. Arka.